Hej, dziś będę straszyć ludzi jako jeleń z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Już mnie tutaj ludzie atakują, bo zauważyli, że ja jestem tym jeleniem, ja muszę stąd uciekać, ja nie wiem, co tutaj robić. Ale pomocy, pomocy, pomocy. Gdzie tu się przetransportować, żeby mnie nie zabili zaraz. Co ja tutaj będę dzisiaj robić? Będę uprzykrzać innym życie. Tak, tak, tak. Czyli to, co uwielbiam robić w Brookhaven. Wcześniej yy, denerwowałam moich widzów, ale tym razem będę denerwować ludzi, którzy tutaj po prostu są. Bo niestety moi widzowie się uczą i są w szkole. Tak, tak, tak. Uczcie się, uczcie. A jak przyjdziecie, to oglądajcie odcinki. Idę tutaj popatrzeć, kogo mogę tutaj pomęczyć. Ale chyba pomęczę dosłownie wszystkich. Tak, tak bym chciała. Może zacznę od palenia domów, czyli taki klasyczek, który zawsze robię, gdy straszę innych albo męczę i tak dalej. Jak na razie nie ma widzów, więc chyba dosłownie wszyscy są w szkole. Bardzo dobrze, uczcie się, nie wolno uciekać ani kombinować, że was brzuch boli. Nie, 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 nie wolno tak. Dobra, gdzie ja sobie tutaj pójdę? A może tutaj zacznę? O tak, tak. A może później okradnę bank? Ej, dobra, okradnięcie banku to akurat wydaje mi się, że jest kozackie. A może tutaj jeszcze sobie coś podjaram? E, a może sobie zwiększę po prostu... A nie, nie mo- mogę sobie zwiększyć głośność. Co ja tu psuję? Co ja tu już zepsułam? Ja myślałam o tu o dronie. Dobra, nieważne. Szkołę oczywiście podpalę. Mam nadzieję, że tam nikogo nie ma, ale mnie to nie interesuje, bo ja dzisiaj wszystko niszczę. Naprawdę, jak na razie nikt nie zwrócił uwagi na mnie. A niedobrze, że zaraz wezmę i ich spalę normalnie. Y, a może tutaj spawn? O, tu git, to mi pasuje. Ale co to takie lagi ja mam? O co tu chodzi? Dlaczego ja mam tak... Ej, no patrzcie, co tu się dzieje, jakie lagi. O, tu są... <gasps> Mój ziomek! Ej, to jest mój ziomek! No patrzcie, jesteśmy tacy sami. Kto to jest w ogóle? Nie wiem. Jakiś ziomek i to jest moja mordeczka. On będzie ze mną palił miasto? O, jestem ciekawa, jestem ciekawa. Czy też tak zrobi, czy nie? O nie, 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 jakaś dziewczyna do nas strzela. O, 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 niedobrze, niedobrze. I tutaj policja, policja. On ją goni, on ją goni. <laughs> Czemu ona do nas strzela? O co chodzi? Dlaczego ona nas próbuje zabić? Nie, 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 nie. Tu jeszcze to zjaramy sobie i galeria. O, galeria też by była dobra. Nie chcę używać dzisiaj rowera, no bo ro- na rowerze nie jeździ jeleń, tak jakby mi się trochę wydaje, więc nie będę go używać, a dzięki niemu musiałabym się, y, mogłabym się szybciej transportować, ale niestety nie zrobię tego. Ziomek, pal się! I pal się. I... Ej, y, Limit wyposażenia mapy? Co? Nie, nie no to jest chyba jakiś żart po prostu. Jak to ma tu być? No halo, dlaczego to tak? I mój ziomek w ogóle gdzieś uciekł sobie. Nie no, to są jakieś żarty. Dobra, idę i będę podkładać po prostu bomby. Albo najpierw okradniemy sobie bank. Tak, tak, tak. Czekajcie, bo ja nigdy w życiu nie pamiętam, jaka tutaj jest karta. Nigdy, nigdy. Aha, będę pracować w biurze. Nie no, spoko. W sensie w banku w biurze. Dobra, nieważne. Nieważne. Yy, otwiernie się, czy się nie otwiernie? A co to było? <gasps> To było to... Ej, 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 halo! Czemu ja mam takie lagi ostatnio? Co tu się dzieje się? I teraz bomba. Gdzie ja tutaj to mam? O, jest bomba. Yeah. Dobra. Czy tutaj ktoś będzie? To wybuchnie głośno. Dobra. I kradniemy hajsik. Uciekamy stąd. Ty zwrócił uwagę? Chyba nie. Chyba na szczęście nikt nie zwrócił uwagi na mnie. Tak mi się wydaje. Czekajcie, czekajcie. Dobra, dobra. Ej, dlaczego ja nie mogę skakać? Co tu się dzieje ostatnio ze mną? Ja nie potrafię w to działać. Uciekam, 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 uciekam. Mam, na razie, mam nadzieję, że ta dziewczyna, która nas widziała wtedy, to nie zwróci uwagi, że tutaj został bank okradziony. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, i gdzie tu? Czekajcie. A, tu jestem. Hmm, hmm. Dobrze, dobrze. Y, jestem sobie na kawce, tak, tak, tak. Dobra, nikt nie zareagował. Totalnie, czyli tutaj jak ktoś okradnie bank, to jest normalne? Tak mi się wydaje. No dla mnie to nie jest normalne, ale powodzenia dla nich. Jak oni tutaj chcą miasta chronić, skoro nie potrafią ogarnąć jelenia z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? Ziomek? A nie, tu jakaś dziewczyna stoi. A może ją porwę? Co wy na to? Porwę ją może. Nie, ja nie chcę jej nic podarować. Porwę ją. Dawajcie. Zgodzisz się, czy się nie zgodzisz? Błagam, proszę. No weź, no weź, no. No weź. Czemu uciekasz? No, no nie, no. A, dawaj ją, dawaj ją. A co ty w banku pracujesz? Co ty w banku pracujesz? Masz kartę. Chcesz hajs? A nie, ty też okradniesz bank. O ty kombinatorko, ty. O ty kombinatorze. Ona też będzie okradać bank. No to pięknie, przecudownie. Tylko ja miałam być tutaj taka zła, a ona nagle bank okrada. Czy tam są jakieś domy? Ej, tam coś jest. <gasps> Ja tam idę. Ej, ja mogę się przecież przetransportować. Po co ja mam biegać jak wariat po całej mapie? Ach, nieważne, nieważne. Co my tu mamy? To jest to wojskowe coś tam. Dobra, idę mu zanieść hajs. Zobaczymy, czy się zainteresuje. Czy tutaj jest otwarte? Nie, zamknięte. No to świetnie. <gasps> On tam jeździ. Dobra, a może do niego zadzwonię? Może wtedy otworzy czy coś? Będzie taki miły? No weź, bądź miły i mi otwórz, no. Nie, no to jest żart. Nie, no matko, no. A jak tu się wkraść do niego? Jestem ciekawa, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja tu zaraz coś wymyślę. Nie ma, nie ma kombinacji. Dobra, ej, czekajcie, ja mogę wejść tędy.
I tamtędy przez dom, chyba że tamte drzwi też się zamykają. Hmm, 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 no to pięknie, żeby gościu na kamerach mnie nie widział, błagam. Dobra, gdzie jest drabina? Tu jest drabina. I drabina, hoppa, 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 hoppa. I... Ej, prawie! Nie, dlaczego ja jestem taka słaba w parkury? Nie wierzę! No nie! A, no nie, no... Aha, tamta też okradła bank, słyszę, słyszę, słyszę ten, bankowy. Jak ja mam tu wejść? Pomocy, dlaczego jestem taka słaba w to? Ale ja jestem lipna w te rzeczy. Trzy dni później. O, ej, dostałam się. Dobrze, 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 dobrze. I co? Ej, weszłam do środka. Ha, ciekawe, to jestem tutaj. A jak się przedostać tam na dół? No właśnie, winda. A windą mogę zjechać? Mogę. <gasps> Wbiłam gościowi na chatę. Ej, kozacko, tylko niestety nie mogę nic sobie tutaj pozapalać. Hm, pięknie. Dobra, lodówka. Też niestety nie mogę sobie otworzyć lodówki. Dobra, ale mogę sobie tutaj pochodzić, pozwiedzać, co on tutaj ma. E, łazienka, okej, szafy, coś tam, coś tam. I tutaj, o, e, może tutaj lepiej by było, jakbym nie wchodziła, dobra? Albo wiecie co? Nie chcę tego, chcę tą, ta jest ładna. Idę, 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 idę. Będę czekać na niego, aż on tu przyjdzie. Aż on tu przyjdzie. Gościu chyba w ogóle nie jest mną zainteresowany, no. A ja teraz nie będę za bardzo miała jak stąd wyjść. Nie no, pięknie. I co ja mam teraz zrobić? Tego typka nie ma, on w ogóle tutaj nie przychodzi, jego to nic nie interesuje. Nie, no nie wierzę w to, totalnie mnie olał. <laughs> Jest mi smutno. Ej, dobra, to chyba on, to chyba on, to chyba on. Dobra, dobra, dobra. Hopsa, tutaj ktoś jest. O, i co? Ale to jest twój dom, czy nie jest twój dom? Chyba nie. Chyba nie. Dominik, okej, dobra. Y, co oni tutaj robią? Nie, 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 Dominik mnie wyda, Dominik mnie wyda, że to ja. Nie, e, ale jestem już spalona. Nie, no nie. <laughs> Dlaczego? Więc jeśli podoba wam się dzisiejszy odcinek, gdzie straszyłam ludzi, to dajcie znaka w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!